CBŚP rozbiło kilka grup przestępczych zajmujących się transgranicznym obrotem narkotykami. Zabezpieczono ponad 800 kg narkotyków, a także 7 jednostek broni palnej oraz kilkaset sztuk amunicji. Czarnorynkowa wartość zabezpieczonych narkotyków wynosi ponad 1 miliard złotych. Śledztwo w tej sprawie prowadzone jest w pierwszym Wydziale Śledczym Prokuratury Okręgowej w Gliwicach. Dotychczas zarzuty przedstawiono ponad 170 osobom, z czego wobec 110 osób w różnym czasie stosowane było tymczasowe aresztowanie. Śledztwo nadal jest w toku, poszczególne wątki kończone są sukcesywnie aktami oskarżenia. Zapadły już pierwsze wyroki skazujące oskarżonych na kary powyżej 10 lat pozbawienia wolności. Na poczet przyszłych roszczeń o charakterze majątkowym, w tym głównie w przypadku korzyści majątkowej osiągniętej z przestępstwa, zabezpieczono mienie o łącznej wartości ponad 50 milionów złotych. W tym zakresie ustalono mienie znajdujące się poza granicami kraju, w tym na terenie Królestwa Hiszpanii i Irlandii. Powyższe skutkowało wydaniem kilkunastu postanowień o zabezpieczeniu mienia poza granicami kraju. W ramach śledztwa zabezpieczono również waluty cyfrowe o aktualnej wartości ponad miliona złotych oraz luksusowe zegarki i samochody.